Witam w kolejnym panelu. Następny panel poświęcony jest rola służb grupy. Ten panel potrwa do powiedzmy 11:50. Żeby tak 5 minut zostawić na pytania, może jakieś będą. Ok?
Dobrze, no myślę, że szybciej nawet, ale <clears throat> mam na imię Robert, jestem alkoholikiem. Służby na grupie, moje doświadczenia, obserwacje sponsorowanych i co w ogóle też robić, bo jestem po służbach i wiadomo, że ja już nie będę pełnił służby ani skarbnika, ani rzecznika na grupie, ani innych służb takich właśnie rotacyjnych. Mi zostało mycie szklanek i prowadzenie meetingu. To jest moje zdanie oczywiście, nie? Że ja już się nie angażuję w służby. Czy to znaczy, że już nie mam nic do roboty? Wręcz przeciwnie. Bo wspieranie osób i zachęcanie do służby to jest moja podstawowa służba w tej chwili, czyli indywidualne rozmowy z ludźmi, którzy przychodzą do wspólnoty i już okrzepną trochę w niej, zachęcanie do tej służby, mówienie, co mi ta służba dała, mówienie, jak bardzo służba zmieniła mnie w moim życiu, to jest moja dzisiaj odpowiedzialność i to jest moja służba po służbie, nie? Zachęcanie, żeby te służby trwały i były. No i też miałem takie, wiecie, czy się ktoś będzie pytał w ogóle mnie o coś, nie? Bo moje ambicje by chciały, żeby się ktoś tam czasami zapytał i czuć się właśnie potrzebny, a no i okazuje się, że do indywidualnych rozmów ci służebni są bardzo nastawieni pozytywnie, ale to nie ja dzwonię, nie? To zostawiam im też tą wolność, żeby jeżeli potrzebują, to mają mój numer, mogą zadzwonić, ale też wspieram ich cały czas w tym, co robią. <clears throat> Jeżeli coś nie funkcjonuje i nie działa, na przykład mój sponsorowany jest rzecznikiem i ostatnio poprosiłem go o rozmowę, bo widziałem taką sytuację, w której uważałem, że no, powinniśmy się zastanowić, albo służby się powinny zastanowić nad tym, co z tym zrobić. Ale to zawsze w indywidualnej rozmowie, zawsze bardzo delikatnie, wyważenie zapytać, czy to widzieli, czy też ich jest zdanie takie ten. I to jest moja dzisiaj służba po służbie. Natomiast bo tak, rzecznikiem grupy nie byłem, byłem rzecznikiem dopiero w Radzie Powierników. I jakie moje rozumienie też dzisiaj jest patrzenie po tych wszystkich służbach na służbę rzecznika. Dla mnie rzecznik grupy, nie wiem, czy u was jest, są rzecznicy, tak? Bo to też jest różnie. To jest właśnie, o, jest i ten <laughs> zgłoszenie. To jest taki, inaczej rzecz mówiąc, przewodniczący grupy. On jakby, wiecie, ta nazwa rzecznik wzięła się, Tadziu Czarny nam opowiadał stąd, że no, przewodniczący się bardzo źle kojarzył wtedy na AA i wymyślili taką łagodniejszą nazwę właśnie rzecznik.
I to dobrze, że to może tak jest, to też wskazuje taką rolę służebną, nie? A nie właśnie szefowania. Ale ten przewodniczący, ten rzecznik ma też swoją odpowiedzialność, nie? I on w tej jakby w mojej służbie tego rzecznika jeszcze wtedy było taka odpowiedzialność też patrzenia, które ewentualnie komórki funkcjonują trochę słabiej i potrzebują wsparcia. Przede wszystkim. <clears throat> Chwalenia wszystkich, bo to ogólnie jest najważniejsze w służbie, żeby chwalić, doceniać, cokolwiek nie jest zrobione, to chwalić i doceniać. Bo jesteśmy ślepi często, wiecie, bo chcielibyśmy od razu sukcesów takich, wiecie, chwalić tylko za Mistrzostwo Świata, nie? Ale za zwykłą, codzienną służbę to tak nie bardzo byśmy chcieli doceniać, nie? I ja dzisiaj staram się, no właśnie prowadziła taka nowa osoba ostatnio u nas meeting i podeszła do rzecznika grupy i pyta się, jak mi poszło. A on mówi, wiesz co, ale mnie nie było, bo ja musiałem wyjść z tego meetingu i nie widziałem, jak prowadziłaś, nie? A ona mówi, no bo Robert mnie chwalił. A Irek mówi, no ale Robert to wszystkich chwali. <laughs> Czyli straciłem, wiecie, wiarygodność nawet w tej chwili i muszę dwa kroki do tyłu zrobić. Ale tak naprawdę to docenienie tego, że chcesz służyć, jest bardzo ważne, nie? Czyli ten rzecznik oprócz chwalenia i wspierania powinien też zauważać te rzeczy, które według niego no, można wesprzeć. I wtedy iść i zapytać, w jaki sposób ci mogę pomóc, nie? Czy możemy coś więcej zrobić, czy może potrzebujesz wsparcia, może potrzebujesz wiedzy, może potrzebujesz doświadczenia. Ale też zachęcam wszystkich sponsorowanych, jak już w służbach zaczynają do tego, weź poradnik służb do ręki, weź ulotkę grupa, gdzie wszystko się zaczyna, poczytaj to, zapoznaj się z tym, co tam jest napisane. Po co masz żyć w jakimś takim lęku lub nieświadomości lub służbie bez zaangażowania. Powiem wam, że nie ma w moim służbie nic gorszego niż pierwszy rok służby delegata na konferencję krajową, gdzie pełniłem tą służbę bez zaangażowania. Męczarnia, tragedia, masakra. Tak bym to określił. Jeżeli robię moją służbę bez zaangażowania, ona mnie męczy, ona mnie boli, ona mnie denerwuje, nic mi nie daje, jeszcze psuje komfort. Na szczęście byli wokół mnie też wspierający sponsorzy i weterani. I zaraz zwrócili uwagę, bo ja chciałem rezygnować po pierwszym roku bycia delegatem. Myślę, nie, ja się do tego nie nadaję po prostu. Denerwują mnie tu, gadają o czymś, czego ja nie rozumiem, nie wiem. Idź, przygotowałeś się do tej konferencji? No nie bardzo. No to temu jakby w ogóle nie zaangażowałeś się w tą służbę, nie wiesz, o czym mówię. Chcesz mieć dobrą służbę jakości tylko z zaangażowaniem. Skarbnik. Powiem wam, że mieliśmy 3 kadencje temu takiego skarbnika, który wzniósł to na wyżyny po prostu No naprawdę na każdym meetingu mówił, na co idą pieniądze. Na każdym meetingu mówił, jak ważne jest wspieranie intergrup, Biura Służby Krajowej i tych pozostałych naszych struktur. Na każdym meetingu co do grosza przedstawiał rozliczenie. Na koniec roku, przez 2 lata służby, wisiało sprawozdanie finansowe u nas na meetingu na tablicy z całego roku. Ile wydaliśmy na to, ile na to, ile na to, ile na to. I tych dwóch kolejnych skarbników, powiem wam, trzyma ten poziom. To jest naprawdę niesamowitym sukcesem, bo czują też odpowiedzialność za tą poziom. Służba, popatrzcie się, służba z zaangażowaniem, co nam dała jako grupie. Mamy taką służbę koordynatora wydarzeń. Koordynatora wydarzeń takich, bo jako grupa organizujemy raz w roku warsztaty sponsorowania, jako grupa raz w roku organizujemy meeting rocznicowy grupy, taki uroczysty, na który zapraszamy przyjaciół wspólnoty, nie? Czyli profesjonalistów i władze tam gminy, i księży, ludzi, którzy stykają się z problemem alkoholowym, żeby sami poczuli, jak to jest we wspólnocie i żeby sami mogli zachęcać do wstąpienia do tej służby. To jest taki koordynator, który jakby dba o salę, o techniczne rzeczy, o scenariusz meetingu. Też bardzo potrzebna u nas służba. Oczywiście jest mandatariusz. <clears throat> Co do mandatariusza, to powiem wam, pełniłem akurat tą służbę. I wiecie, w tym moim chaosie, bez mycia zębów, to co już mówiłem, no to tak myślałem, że ja mam przyjeżdżać na tą intergrupę i w sumie posiedzieć, może się czasami pokłócić i wrócić, nie? I dopiero właśnie ta służba jakby uczyła mnie tego, bo nagle patrzę, a tu przyjeżdża gościu z Czechowic-Dziedzic, mandatariusz, i on ma taki kalendarz specjalny, taki duży, i on otwiera ten kalendarz i czyta, jak grupa niesie posłanie, co się dzieje na grupie, ile mniej więcej chodzi osób, czy było zapicie nawet. Ja mówię, ja pierdzielę, jaki gość, nie? Siedział na tej intergrupie i co chwila coś notował. Ja myślę, co on? I pojechałem kiedyś do nich na grupę, a on swoje sprawozdanie z intergrupy. Słuchajcie, ten gość mnie nauczył notatnika i długopisa. No dziś już bardziej w telefonie funkcjonuje, ale że bez tego to ta służba jest bardzo uboga. Bez zapisywania, bo moja pamięć jest bardzo ulotna. Ja nie pamiętam, co mam przekazać, co mam nie przekazać, a zapisane jest i przypomina. I to jest też ta moja odpowiedzialność. Koordynator informacji publicznej. Myśmy się zdecydowali na tą służbę na grupie. Pierwszy koordynator odpowiadał tylko za ulotki w aptekach i plakaty, te ze znakiem zapytania za rozwieszanie. No, on był wtedy niegotowy, bardzo go ta służba męczyła.
Ale ten okres jakoś tam przebolał. No i później kolejne wybory do służby i popełniliśmy z grupą, myślę, że wielu, wielu z Was by było zszokowanych. Daliśmy tą służbę dziewczynie, która miała 3 miesiące trzeźwości. Ja byłem przerażony, powiem Wam. Chociaż nie będę mówił, jak głosowałem, ale byłem przerażony, bo ona została wybrana na tego koordynatora. Ale miała ta dziewczyna coś w sobie takiego, że wzbudziła zaufanie w grupie. I ona, powiem wam, podniosła poziom tej służby na takie wyżyny, że to jest po prostu nieprawdopodobne. Stojaki na ulotki. Nasz stojak, jak się wchodzi do kościoła, do Kozy Centrum, to stoi na wejściu. Po prostu taką miała siłę przebicia, rozmowy, opowiadania. Młoda, też piękna, atrakcyjna kobieta, która to dodatkowo, wiecie, te wszystkie drzwi otwierało dla niej i to działało. Do urzędu gminy do Kóz, jak się wchodzi, do mojej miejscowości, to pierwsze stoi stojak z ulotkami AA. Do Gopsu jak się wchodzi, to pierwsze to stoi piękny stojak z ulotkami AA, nie? Oprócz tego wymyśliła coś takiego, że zaczęliśmy nagrywać takie krótkie swoje świadectwa od 3 do 5 minut. Te świadectwa były na zasadzie pytań. Tam był ktoś prowadzący i ktoś odpowiadał. I te świadectwa były publikowane w sposób anonimowy, bo tam się nikt nie przedstawiał, nawet zmienialiśmy imiona osób, które się wypowiadały, na takich grupach na Facebooku, ale na takich zamkniętych grupach. I one były też publikowane przez administratorów tych grup, czyli nikt z nas jakby ich nie publikował, żeby też no ta anonimowość tam była bardzo, bardzo chroniona. Zorganizowała warsztaty dla dzielnicowych, czyli przyszli dzielnicowi na meeting AA, przed meetingiem były warsztaty dla nich. Zorganizowała warsztaty dla kuratorów, czyli przyszli kuratorzy. Zorganizowała warsztaty dla Alanon, był Alanon ze speakerów. Dziewczyna 3 <laughs> miesiące trzeźwa, 3 miesiące trzeźwa, jak zaczynała tą służbę. Proboszcza już tak jakby zakręciła, że w mojej ocenie on nawet poszedł krok dalej i pozwolił nam na taki meeting informacyjny dla parafian w trakcie mszy. Zamiast kazania dwóch przyjaciół zaprosiliśmy oczywiście z daleka, z miasta oddalonego o 100 kilometrów od nas, żeby nie robić sensacji. No nie pójdę ja w swojej wsi, żeby robić sensację, tylko 100 kilometrów dalej, króciutkie dwa świadectwa plus informacja o wspólnocie. Byłem na jednej z tych świadectw jako uczestnik mszy i po tym świadectwie ci parafianie zaczęli bić brawo. To w kościele <laughs> takie, wiecie, dosyć konserwatywnym środowisku, w jakim żyjemy, dosyć takie odważne działanie i niesamowite, nie? Jak zaprosiła na pierwsze spotkanie takie rocznicowe wójta, to wójt po tym spotkaniu rocznicowym przyszedł i pierwsze jego pytanie: ile potrzebujecie pieniędzy? Ile potrzebujecie pieniędzy, bo ja dam na to tyle, co potrzeba. Tylko mi powiedzcie ile i na przyszły budżet macie pieniądze i ten. Ale <laughs> my nie tylko nie potrzebujemy, ale i nie możemy brać pieniędzy. To co my możemy zrobić? No to możecie, ona mu zaczęła mówić, udostępnić na stronie GOPS-u informacje o meetingach. Możecie na Facebooku naszym dawać czasami nasze świadectwa. Na Facebooku gminnym. I to się dzieje, to się działo po prostu, że oprócz tego, że nagrywaliśmy te świadectwa, były również pisane świadectwa i na tych grupach czy na tych Facebookach były te świadectwa w sposób anonimowy po prostu dawane. Nie? To od razu mi się przypomniało, wiecie, Cleveland i ta historia z Cleveland, nie? Że jak to właśnie było w Cleveland, że taki wielki rozwój AA tam było. Nie wiem, czy pamiętacie, może to jest dobry moment, żeby trochę o tym powiedzieć. Jedna grupa w Nowym Jorku, jedna grupa w Akron. I powstaje trzecia grupa w Cleveland. <clears throat> Clarence, który jest po prostu wulkanem energii, który jest tam liderem, robią różne rzeczy, ale przede wszystkim robią dwie. Dobra informacja publiczna, czyli w gazecie lokalnej pojawia się seria artykułów o cudach wyzdrowienia w AA, a druga warsztaty AA w 4 tygodnie cały program dla nowicjuszy. To nie znaczy, że ci nowicjusze już mają program załatwiony i na całe życie ten, tylko oni mają poznać podstawowe narzędzia, potem, żeby pogłębiać znajomość tego programu. To powoduje, że w przeciągu jednego roku i chyba 6 miesięcy w Cleveland powstaje kilkanaście grup AA. I mamy taką sytuację. Mija tam powiedzmy 18 miesięcy, dokładnie nie pamiętam. Akron jedna grupa, Nowy Jork jedna grupa, Cleveland chyba 17 grup. I kilkuset już członków wspólnoty AA. I wszyscy nagle myślą, że AA powstało w Cleveland. No tam jest kolebka w pewnym momencie. Dwie rzeczy. Dobra informacja publiczna i jak oni to nazwali, jest takie brzydkie słowo, ale nie pamiętam, może go mam nie używać, ale od razu sposób dla nowicjuszy na odpranie mózgów, te warsztaty. I to szybkie, szybkie, szybkie działanie. No są też te anegdoty, wiecie, z Cleveland, że oni tam, jak to zaczynali, w ogóle mieli grupy tylko, meetingi tylko w środy i w środy, jak czytacie naszą literaturę, to tam jest opisane, powstała taka wśród tych alkoholików czynnych w Cleveland, w środy nie wychodź, chłopie, na miasto, bo cię złapią, zaprowadzą na meeting, wypiorą mózg i nie będziesz mógł pić.
Nie wychodź, chłopie, na miasto, bo to jest zagrożenie największe. Oni się jeżdżą i łapią po prostu i szukają. No. W ten sposób nasza wspólnota się budowała. Ja tak odnoszę to do Ani, która była tym koordynatorem, bo ona to właśnie tę informację do takiego stopnia, wiecie, rozwinęła. Mój przyjaciel z Kent opowiadał mi, słuchaj, no w kozach jest trochę tak, nie? Że chłop pije, pije, no idzie do żona już mu nie daje spokoju, no to mówi, idę do księdza, niech z tą żoną coś zrobi. A ksiądz mu mówi, chłopie, idź do A. To już taki wkurzony mówi, no to idę do Gopsu, niech z tą babą coś zrobi, bo ona mi nie daje spokoju. A w Gopsie mówią, idź chłopie do A. No to mówi, na policję pójdę ją zgłoszę. <laughs> A na policję mówią, idź chłopie do A, nie? Bo ta współpraca jest w każdym z tych miejsc. Słuchajcie, dziewczyna, która zaczynała służbę, kiedy miała 3 miesiące trzeźwości, w tej chwili ma drugą służbę na grupie tego koordynatora wydarzeń. <clears throat> Skończyła tą służbę, 2 lata przekazała i to też pokazuje to, że poradnik służb jest bardzo dobrą książką i bardzo dobrą sugestią. Ale być może czasami sumienie grupy, nawet wbrew temu poradnikowi, czasami może mieć rację. I to znowu nas wyciąga z tych schematów. Tak jest napisane i tak musi być. Czasami życie pokazuje, że wcale tak nie musi być. Mamy służby również warsztatów karnych, bo chodzi od nas taka ekipa do więzienia i to pięknie to jest, wiecie, oni co tydzień chodzą do tego więzienia z meetingiem i ja mówię, nie ma innego miejsca w AA, tylko AA, gdzie można usłyszeć takie słowa. W poniedziałek byliśmy w więzieniu, było fajnie. Znacie takie <laughs> miejsce w społeczeństwie, gdzie tak ludzie mówią, nie? W poniedziałek byliśmy w więzieniu, było fajnie. Nie? A oni tak mówią co tydzień. To jest po prostu też niesamowite. I mamy też łącznika internetowego w grupie, który właśnie dbał o to, żeby te świadectwa tam, kontaktować się z tymi administratorami tych grup na przykład, żeby te świadectwa się tam pojawiały. Mamy taką grupę, która nazywa się Koziański Bazarek. Tam jest chyba z 30 tysięcy członków tej grupy. Ona jest jakby grupą też przez admina, czyli tam każdy, żeby dał post, to musi ten admin to zatwierdzić. I z tym adminem mieliśmy to dograne, że tam możemy... I wiecie, i tam na tej grupie, ja już teraz nie mam Facebooka, ale miałem jeszcze, jak się pojawiały różnego rodzaju informacje, ogłoszenia, to jak tam było, nie wiem, 10 lajków, 15 lajków, to był maks. To było największe zainteresowanie, mimo takiej wielkiej ilości, ale ludzie dużo czytali. A świadectwa nasze z AA, tych lajków pojawiało się od 50 do 100.
Po prostu ludzi zainteresowanych tym problemem i rozwiązaniem tego problemu. Jak zmieniało to stereotypy. Oczywiście co do Facebooka, bo to jest bardzo skomplikowana sprawa. Myśmy jak utworzyli ten profil też na Facebooku naszej grupy, to pierwsze żeśmy grzmieli, że to nie jest profil dla alkoholików. Że żaden alkoholik ma nie polubiać tego profilu, nie lajkować. To jest profil dla ludzi z zewnątrz, w którym ma tylko być informacja o tym, kiedy i gdzie są meetingi. I to samo staraliśmy się mówić o tym bazarku. To nie są świadectwa po to, żebyśmy klikając w jakiś sposób sugerowali, że ja tam mam coś z tym wspólnego. Niech sobie klikają ci, którzy są niezainteresowani, nie znają tradycji, znaczy nie są w ogóle członkami wspólnoty. Oni mogą. To jest tak jak z czytaniem gazety i powiedzeniu sąsiadce: świetny artykuł, pooglądaj go, nie? Także ten łącznik internetowy też jest i funkcjonuje. Oczywiście, wiecie, ja też mam wrażenie czasami, że ludzie niektórzy nie są gotowi do danej służby, że ta służba raczej tak ambicjonalnie była wyrazem ich potrzeb, a nie gotowości rzeczywiście do poświęcenia swojego czasu, nie? Do służenia. Natomiast po pierwsze nigdy nie wiem, co z tego będzie, bo tak jak mówię, przy Ani drżałem, że my jej przede wszystkim krzywdę robimy i że ona pójdzie pić z tej służby. Naprawdę się bardzo bałem, a okazało się coś innego. A znowu przy osobach, które wydawały się, że będą świetnymi służebnymi, bo i program, i już tyle lat we wspólnocie, no brakło zaangażowania na przykład, nie? I tak nie do końca to funkcjonowało. Nigdy nie wiemy, jak to może być i jak służyć. Chcę opowiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, o właśnie warsztatach, które zdecydowała się moja grupa robić, tych czterotygodniowych warsztatach Clarence'a. Nie? Że mamy dwa meetingi w tygodniu, a oprócz tego w niedzielę, tak raz na kwartał są te warsztaty dla... Raczej one są też dla tych osób, które chcą się nauczyć sponsorowania, bo te warsztaty bardzo pomagają w tym nauczyć się, jak być sponsorem. I one na każdym jakby warsztacie pokazują, jak przejść od 2 do 4 kroków, nie? Bo to taki jest tam skrót. Ciągle powtarzamy tym osobom, które przychodzą na te warsztaty, że to nie jest żadne klepnięcie programu. To jest nauczenie się podstawowych narzędzi. Że ty dopiero po tym programie Będziesz miał takie narzędzia, ale po tym programie dopiero zaczynasz pogłębienie i wprowadzenie tego programu w życie. Że to jest tylko zaznajomienie się teoretyczne z warsztatami, ale <clears throat> działają od półtora roku i wiele osób zaczęło sponsorować dzięki temu, że samemu przeszło ten warsztat, samemu było jakby dzieckiem tych warsztatów i później zostali sponsorami również i nauczyli się sponsorować. Też miałem dużo wątpliwości przy tym warsztacie, ale dzisiaj z perspektywy czasu uważam, że to u nas na grupie się sprawdziło. Co nie znaczy, że się sprawdzi na każdej grupie. To jest też, myślę, że oczywiste z tym, co mówiłem wcześniej. Może tyle, wiecie, z moich doświadczeń. Może czas też na wasze doświadczenia, na to, co macie. Może jakieś pytania, żebyśmy wspólnie na nie poodpowiadali, ale też właśnie na wasze, jak to jest na waszych grupach i jak te służby działają, jak zachęcacie nowicjuszy do służby, jak zachęcacie, jak wspieracie te służby w trakcie. Dzięki.